Jak ja zrobiłam ten projekt i jak go Ty też możesz zrobić podobnie. Zobaczcie, ta teczka składa się z dwóch stron, pierwszej i drugiej. Oczywiście też będziesz mógł już do swojego projektu wykorzystać inne elementy, tak? Ja Ci pokazuję przepis, jak to zrobić samemu. No i mamy tutaj gotowy, e, gotowy wymiar i jak to zostało zrobione. Ja tutaj jak zwykle powielam stronę, tak żebyśmy mogli robić od zera. I pierwszym elementem, na którym się skupimy, to będzie tutaj ten trójkąt. Ten trójkąt został zrobiony akurat z kwadratu. Tak czasem nieraz bywa w naszym projektowaniu, że, że kombinujemy. Wiecie, Canva ma tak dużo różnych możliwości, że my możemy tutaj naprawdę robić fajne rzeczy, trochę kombinować. A co najważniejsze, Canva jest bardzo intuicyjna. Także jak już sami zaczynacie, już znacie jej możliwości, no to potem już wasz ten projekt tak naprawdę, każdy projekt, który robicie, no to was tak naprawdę sam prowadzi. Ok, mamy, mamy oczywiście ten trójkącik, no i na tym trójkąciku mamy zapisane swoje dane, ale jeszcze co tutaj mamy? Mamy też tutaj zdjęcie, tak? No i jeżeli chcemy, no możecie takie zdjęcie wrzucić, nie musicie, ale teczka oczywiście jest ciekawsza, jeżeli, jeżeli takie zdjęcia mamy. Jak poszukać zdjęcia, tak? Czyli wpisujemy na przykład ubezpieczenia. No i szukamy sobie zdjęcia, które nam, które nam pasuje. Ja tam miałam wybrany taki obraz rodziny. O, to był konkretnie ten obraz. Klikamy sobie trzy kropeczki, ustaw jako tło i od razu nam wchodzi. Zobaczcie, już coś się dzieje. Tak, już, już, ten, o, już ten, ten nasz projekt wygląda dosyć fajnie, a zrobiliśmy dopiero dwa kroki. Także dobra, następnie fajnie jest takie zdjęcie sobie rozmyć. I tutaj macie, zobaczcie, też do wyboru, tak, cały obraz, albo chcecie tylko kawałek na przykład danego, danego elementu rozmyć. I to też jest fajne, jak chcecie na przykład, zobaczcie, sobie rozmywać tła. Tak, to też a jak my akurat nie chcemy, ale jeżeli macie ochotę w danym projekcie mm, rozmyć tylko jeden fragment, no to korzystacie, to korzystacie z pędzla. My chcemy tutaj cały obraz, możemy sobie od razu intensywność i edycja i już mamy, i już mamy rozmyty obraz. Co dalej? Warto, żeby taka teczka wasza miała wasze logo. Ja akurat sobie tutaj przekopiuję to moje logo, tak? Bo mam je trochę daleko schowane, tak żeby było też szybciej. Ale wy każde swoje logo pamiętacie, jeżeli je tworzycie, zapisujecie na, na pulpit i tam później przesyłacie do, do projektu tutaj tą, tą chmurką i wtedy sobie go pobieracie. Tak jak klikamy przesyłany, to macie ostatnie elementy, które zostały przesłane. Ok, mamy logo. Co dalej?
Następnie chcemy napisać Twoja teczka na dokumenty ubezpieczeniowe lub coś innego, tak? I tutaj też dowolność oczywiście w tym, co, co znajdzie się na, na tym, na tym tekście. Piszemy Twoja teczka, fajnie jak to jest też innym, inną czcionką. Możemy sobie wybrać tutaj dowolnie kolor. Akurat tutaj mamy pod, pod kolor marki. Dobrze, tak? Jak są pod, pod kolor marki te nasze, te, te nasze, te nasze wszystkie elementy, także to jest mega ważne. I zobaczcie, pokażę Wam jeszcze jeden taki trik. Zobaczcie, jak macie y, tutaj małe litery, a chcielibyście, żeby wszystkie były, y, wszystkie były drukowane, to wystarczy, że tutaj sobie klikniecie, zobaczcie zmianę, tak? To małe a, duże A i już macie, i już macie zmienione, czyli Twoja teczka na dokumenty ubezpieczeniowe. Możecie sobie tutaj powielić, żeby nie, już nie szukać z boku tekstu, na dokumenty ubezpieczeniowe. Rozciągamy, możemy sobie dać do prawej i zmienić w tym momencie też czcionkę, na przykład na taką. Zmniejszamy i sobie też zmieniamy kolor. Ja możemy dać na drugi kolor naszej marki, no w tym przypadku mojej, ale Wy oczywiście dajecie swoje kolory marki. I sobie tutaj fajnie ustawiamy, no ale co Wam się też pewnie rzuca w oczy, nie są zbyt dobrze widoczne litery. Co najlepiej wtedy zrobić? Wpisać sobie blur w elementach. Przepraszam, tutaj mi uciekło. Ja pracuję bez myszki, także czasem ciężko mi jest przerzucić pewne, pewne rzeczy. No i właśnie mi się zacięła moja boczna, moja, mój boczny panel, także mi wybaczcie, że teraz e, chwilę mi to zajmie. Nie wiem czemu, ale nie chce mi przejść do góry. Złośliwość rzeczy martwych. Dobrze. Nie chcę. Tak to widzicie jest czasem. Jak, jak się pracuje bez myszki i się coś nam zatnie. Dobra, ale wie, to musimy to zrobić na potrzeby tego kursu trochę inaczej. Generalnie tutaj po, po, po lewej stronie macie elementy i w tych elementach e, wpisujemy po prostu blur. Ja taki blur mam też tutaj, ja sobie go teraz skopiuję.
I zobaczcie, on na razie co, póki co mi tutaj nachodzi, ale co robimy? Zmieniamy jego położenie na tył, warstwa do tyłu, jeszcze to nam nie złapało, ten napis. Wtedy możecie sobie na przykład o tutaj ten napis kliknąć i warstwa do przodu. I już mamy, zobaczcie. Tak, już mamy. Tutaj mamy akurat takie trochę delikatniejsze przejście. Też w zależności od tego, który moment jakby uchwycimy, możemy o, w ten sposób zrobić. I też już mamy to przejście trochę mniej, o, zauważalne, tak? Czyli ten blur sobie tak układamy, ale jeszcze musimy ten element dać do przodu, warstwa do przodu, tak żeby on był. I widzicie, już jest, jest wszystko widoczne. Oczywiście tutaj dowolność. Ja Wam pokazuję tylko kroki. No i okej, no i musimy jednak przejść do tych naszych elementów, więc ja na chwilę wyjdę z projektu i wrócę do niego jeszcze raz. Takie są tutaj zapisane i już te elementy będą. Także musieliśmy zrobić mały myk i zobaczcie, jeszcze raz Wam pokażę. W tych elementach wpisujemy blur i to był ten. Tak, to jest tutaj, jak też sobie klikniecie, no to macie różne rodzaje tego bluru. To był akurat ten. No i co dalej? Dalej musimy się oczywiście podpisać. O, jeszcze sobie tutaj to przeciągniemy, żeby było wszystko równe. Tu akurat mamy inną czcionkę, to był Libor Franklin, tu ja wrzuciłam Antona. Też możemy w sumie to wrzucić, będzie trochę ładniej. Ok. Możemy go pogrubić? Możemy. I jest jeszcze inaczej, zobaczcie. Tak, to sobie dorównujemy. Ważne, żebyście właśnie zawsze dorównywali do prawej, do lewej. No i tutaj musimy wpisać swoje dane, oczywiście znowu tekst, imię i nazwisko lub też nazwa waszej firmy, nazwa multiagencji. Ja akurat sobie wpis-, wpisuję tutaj nazwę, swoje imię i nazwisko. Oj, i przeskoczyło. Rozciągamy. Niech będzie Anton. Zobaczcie, wcale niedużo trzeba, żeby stworzyć ciekawą teczkę. I zajmuje Wam to dosłownie kilka minut. Czyli maksym-, maksymalizacja Waszych działań i, i maksymalna oszczędność czasu. To, to będzie na pewno u Was zauważalne, jeżeli zaczniecie pracę z Canvą.
I tutaj wpisujemy telefon, żeby znowu uzyskać w elementach telefon, żeby uzyskać znaczek. Patrzcie, tych znaczków też mamy tutaj bardzo dużo, możecie sobie różne wy-, wybrać znaczki. Ja też, ale też polecam tak dobierać te znaczki, żeby one były spójne. Jak macie na przykład to takie kółeczko w całości tutaj zamalowane, to niech już wszystkie takie będą, tak? Jak ma być kółeczko o takie, to też niech wszystkie takie będą. Ja Wam też w innych lekcjach, w lekcji dotyczącej bodajże budowania szablonu na media społecznościowe mówiłam, jak możecie jeszcze sami zrobić takie kółeczka, tak? I w swoich kolorach marki. No i oczywiście mamy telefon, dodajemy swój numer telefonu, powiększamy. Możemy też dać tutaj do, o, w tej czcionce, którą już mamy. Następnie mamy e-mail, też takie kółeczko, kolor marki. Przeciągamy. Będziemy mogli sobie to jeszcze za chwilę zmniejszyć, bo nam to troszkę tutaj, o, przesuniemy sobie to do góry, tu złapiemy do góry, pyk do góry i mamy trochę więcej przestrzeni. I to sobie można skopiować i wpisujemy maila i adres strony internetowej. No, przepraszam, tutaj musimy wpisać w w w i też macie różnego rodzaju strony, elementy do strony. I nam się tu oczywiście nie mieści i trochę to damy do góry. Zobaczcie, tutaj te wymiary też nam Canva podpowiada, kiedy kółko już jest takie same i czy równo ułożone. O, teraz będzie równe. I adres strony, jeśli macie. Ok, teraz słuchajcie jeszcze, byśmy chcieli to wszystko razem złączyć, żebyśmy, żeby nam to nie zginęło, to wszystko zaznaczamy, grupujemy, przesuwamy z powrotem to i teraz dzięki temu wszystko mamy razem i możemy sobie tym dowolnie tutaj poruszać. Tak, także korzystaj, korzystajcie z tego grupowania. I pierwszą, te, a jeszcze, jeszcze dodamy jeden element, tutaj też mam takie fajne kropeczki, ja też lubię z tego korzystać. Możecie wpisać, zobaczcie, kropki i macie fajne kropeczki. Możecie sobie na przykład kratka wpisać, też fajne są. Zobaczcie, macie dużo fajnych takich elementów, które na przykład wrzucacie.
Tak, i one, no to akurat, te akurat średnio tutaj, ale kratki też się przydają, jak na przykład robić jakieś workbooki, jakieś też ofertówki, gdzie i miejsca, gdzie klient może coś wpisać. To też jest fajne. Ale my sobie tutaj zrobimy, o, te kratki też są fajne, zobaczcie, one często są wykorzystywane. No i możemy na przykład zrobić coś takiego. Tak, i już ta ofertówka wasza e, wygląda dużo fajniej. Dobrze, jakbyśmy je dali też w kolor marki. Możemy je troszkę, o, zrobić mniej przezroczyste, żeby nie były aż tak, aż tak bardzo nachodzące. No tutaj już naprawdę dowolnie. No załóżmy, że zostawiamy sobie takie. Akurat tutaj mam takie inne kropeczki. No to tutaj damy e, też kropeczki, ale inaczej ułożone. Ok, no i mamy pierwszą stronę. Tak, to jest przykład pierwszej strony. Nic więcej tak naprawdę tutaj nie potrzebujecie, ewentualnie inne kształty, inne e, ułożenie, czy też inny obrazek. A tak naprawdę już Wam wystarczająco te wszystkie elementy pozwolą stworzyć Waszą e, pierwszą stronę teczki. No i teraz mamy drugą stronę teczki. No i zobaczcie, ją możemy zrobić w bardzo prosty sposób. Powielimy sobie. Zabierzemy co? Zabierzemy logo, zabierzemy napisy, usuniemy. I już mamy drugą stronę teczki. Zobaczcie, tak jak tutaj, z naszymi danymi powtórzonymi, z obrazkiem, który jest. Możemy sobie o tutaj przesunąć, żeby coś czymś się wyróżniało. I zobaczcie, mamy od razu drugą stronę teczki. Także mamy pierwszą i drugą stronę.